Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Wniosek, tak? Panie starosto, szanowni państwo, po raz kolejny zwracamy się z prośbą o zarezerwowanie środków finansowych na spłatę raty zadłużenia za miesiąc wrze- wrzesień w kwocie sześćdziesięciu tysięcy złotych. Zabezpieczyliśmy pozostałą kwotę w wysokości tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć złotych na spłatę kredytu. No i oczywiście w ramach możliwości spłacamy y, te zobowiązania y, narosłe z lat poprzednich y, niektórym naszym kontrahentom. Y, Ponieważ nie mieliśmy zwiększonych przychodów y, w tym miesiącu, nie jesteśmy w stanie zarezerwować tej y, kwoty w tej wysokości. Także zwracamy się z prośbą o rezerwację. Oczywiście tutaj
Nie daje pan dyrektor nam odetchnąć, ale co zrobić? Pytanie do pana dyrektora.
dodam, że tutaj dużo wydatków nas czeka i, i klapy zabezpieczenia pożarowe, i klapy dymowe. I jeżeli ten wejdzie program petronowski, także sporo musimy takich rzeczy, że tak powiem, pouzupełniać.
Pouzupełniać, no sięgajmy po te pieniądze zewnętrzne, bo, bo o to nam chodzi nie? Najbardziej, że tak powiem. Dobrze, kto jest za pozytywnym rozpatrzeniem tego wniosku? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję za głosowanie. Wniosek został rozpatrzony jednogłośnie pozytywnie.